Cześć, siemanko, z tej strony Skiper51. Dzisiaj będziemy sprawdzać, co jest na aktualizacji. Zobaczmy, zadymiarze. O, jakieś... Wow, co tu się dzieje? Tyle się dzieje, że ja nie wiem, deszcz monet. No takie coś się dzieje. Nie wiem, jak to wam wszystko pokazać. Ale najważniejsze to jest chyba to. Wypróbujmy go. Zobaczmy. Jakoś walizką rzuca. Bang, bang, bang. Zobaczmy, coś rzuca. Jakąś bombę? A nie, wieżyczka. To podobne do Jessie, coś słaba mi ta postać się wydaje. No dobra. Ale w sklepie było tu 6 big boxów do otwierania. Ja je otworzyłem zamiast nagrać i mi nic nie dropło. I jak wbijecie 12 łapek, nie, jak wbijecie 10 łapek w górę, to kupię tego skina. No właśnie, kupię tego skina. No bo tu jakieś mi się nie podobają, ale ten to mogę go kupić w miarę. Jak bijecie 10 łapek oczywiście. No, jeszcze co tu jest nowego? No właśnie, jest nowy tryb. Jakieś gorąca strefa, 3 na 3. Przejmuj gorące strefy. Aha, dobra. Rozumiem. Biorę może kogo tu wziąć? Kto tu dobry może być? O! Dobra, to może być dobre. Bibi, tylko coś. Bęk. Ulepsz. Bęk. No to zaczynamy. No dobra, jesteśmy na arence pierwszej. Wejdź do strefy. Jesteśmy. Bęk. Bęk. Dobra. Bęk. Ból ciągle w tej strefie jest. No, przejmują strefę. Dobra, idziemy. Bęk. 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 Dobra. Wygrywamy. No i jeden punkcik dla nas.
Idziemy tam pomagać. Bęk. Miśka trzeba zabić. No nie, weszedł nam. Bęk. Bęk. No i kolejna. Ile to rund trzeba wygrać? Czy to na czas jest, aż czas się skończy? Nie wiem. Czy się zlagowało mi? No i zginąłem. Dobra, jedziemy. Bęk! I bęk, bęk. Mówię, jak zostawicie te 10 łapek w górę, to po prostu ten. Kupię tego skina. O nie, przegrywamy. Bęk. Bęk. Ból, czemu tam kampisz w krzakach? No i przegraliśmy tą gierkę, no. Ból, Poko się nie ruszał. To pewnie przez to, nie? Otworzymy może jeszcze skrzynkę. Nic nie dropło. No nie wiem, co tu jeszcze mogę pokazać. Tu jest tyle rzeczy się zmieniło. O, jeszcze tak o. Jak wchodzę w kogoś, nie wiem. Mateusz Pro, będziesz na odcinku. Wchodzę w profil. O, jest takie coś. Zadymiarza. Statystyki tu. A wejdźmy do, nie wiem, do Cypka. On już ma tego. Pana P. P. Pan Pingwin. No dobra, fajnie wszystko jest. I wchodźcie do klubu Skiper51 spacja XD. Zapraszam bardzo serdecznie. Jeszcze może jeszcze jeden raz zagramy w to. To zaczynamy. Dobra. Tu tło się zmieniło. Zostawcie te 10 łapek, bo ja chcę tego skina mieć. Ale jak nie zostawicie, to nie kupię go. Widzicie, tu spajki jest taki. Dobra. Bęk. Jeden punkt. Drugi punkt.
Trzeci punkt. Czwarty. Bęk. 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 Szybko. Bęk. Jak wchodziłem na YouTube'a, to jeszcze aktualizacji nie było. To może będziemy pierwsi, którzy nagrali aktualizację. No, tu te spajki są ciągle. Bęk. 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 Wchodźcie w strefę. Dobra. 7 punktów do zera. To się nazywa wygrywanie. 8. Bęk. Oh no, chyba zginę. No i podwajanie punktów jest. Szybko wchodzę. Bęk. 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 I misiek dobija. Jeszcze mam nadzieję, że to wygramy. Bęk, wchodzimy. Bęk. Ostra z nimi wygrywamy. No i wygraliśmy. Tu chyba nic więcej się nie zmieniło. Może jeszcze coś w sklepie się zmieniło. Zobaczmy. Sklep. No nie, tak jak zawsze. Chyba. Tak, tak jak zawsze. No dobra. No to zostawcie te 10 łapek w górę, to kupię tego Daryla. Jeszcze przetestuję go. Pokażę wam, co możecie zobaczyć. Bęk. O, fajny. No. To zostawcie te 10 łapek, bo chcę mieć tego skina. Od razu jak zostawiacie łapeczki, możecie suba zostawić, no. No co? Nie wiem, co wam jeszcze pokazać. Ten pan P jest. Te skiny, no. Królewski agent Colt. Chyba tego skina nie było. Tego to widziałem. O, Nita Koala.
Złoty Barley to już było. O, siemka, siemka. Dobra, na razie muszę was wywalić. Zobaczmy coś tam w klubie. O nie, odeszli. To wbijcie, żeby było dużo ludzi. No to jeszcze może jedną gierkę zagramy, bo spodobało mi się to. Fajna aktualizacja bardzo. Mam nadzieję, że doropnę tego pana P. Dobra, idziemy. Polecam na to Bibi chyba, bo ona może odpychać. Tak o bęki odpycha. No i ginie. Bęk, dobra. Bęk. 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 Dobra, ciągle zbieramy te punkty. Bum. Bum. No i zginęliśmy. Mam nadzieję, że za dużo nie nazbierają tych punktów. Bęk. Uciekać. Fajny ten tryb. Ponabijamy trochę pucharów, nie? Może nagram taki odcinek, co dużo pucharów na tym wbijam. Kieruję randomami. Już 12 minut odcinek trwa. Zawsze to odcinki 2-4 minuty jakoś, a teraz długo, nie? Ale dużo zrobili. Też muszę przyznać, że dużo zrobił Supercell. Bęk. Jeszcze nazbieram punkty. No i wygraliśmy kolejną gierkę. No i to by było chyba na tyle, nie? Wszystko wam pokazałem. Najbardziej w tej aktualizacji chyba mi się to podoba, że zmienili. Nie?
Jeszcze fajnie tu jest. Nie wiem kogo teraz, może Adama. Zobaczmy. Zadymiarze, no. Fajnie, nie? Ciekawo, w co grają. Zobaczmy, w co Adam gra. Albo co SQ gra. Zadymę dziwne. O, patrzcie, tu się przemieniło, bo tu w lewym dolnym rogu jest wyjście, a w prawym jest takie. Się zmieniło też. Dobrze, że to zobaczyłem. Jeszcze może coś w klubie się zmieniło. No tu chyba nic. No to wbijajcie do klubu. Nie zapomnijcie, by zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. A to by było na tyle w tym odcinku. Pa, pa!